Wynalezienie szczepionki jest jakby główną misją graczy. Każdy gracz otrzymuje w pakiecie startowym taką kartę, na którą nabijane są punkty za wykonaną misję. Dzięki temu też mamy podgląd do tego, która grupa jaką misję przeszła.
Czy oni będą niepokojeni w czasie całej gry przez zombiaków?
Oczywiście zombiaki będą cały czas obecne, będą się czaiły tutaj na stadionie, więc trzeba będzie też tam od czasu do czasu czmychnąć przed tymi zombiakami.
A co jak taki zombiak ugryzie?
No cóż, no to wtedy, jakby to powiedzieć, <laughs> będzie zombiakiem. <laughs>
Są tutaj też żołnierze, tak? Oni będą pomagać graczom czy pomagać zombiakom?
Nie, absolutnie nie zombiakom. Oni są tutaj po to, aby chronić naszych graczy przed właśnie ugryzieniem przez zombie. <laughs>
S K Info.